Pytanie pięćdziesiąte siódme. Jakie znaczenie ma tytuł dla odczytania sensu utworu? Omów zagadnienie na podstawie znanych Ci fragmentów innego świata i przywołaj wybrany kontekst. Kontekst. Oczywiście Zbrodnia i kara Fiodora Dostojewskiego. Dlaczego? Po pierwsze, może się to wydawać banalne, ponieważ książka faktycznie opisuje czyn zbrodniczy i następujące po nim konsekwencje, ale jeżeli przyjrzymy się tytułowi po rosyjsku, to tak naprawdę oznacza on przekroczenie granic moralnych i oczywiście to, co wywołane zostało przez to przekroczenie, czyli konsekwencje tego, że ktoś po prostu wyszedł poza ramy i normy człowieczeństwa. I faktycznie Zbrodnia i kara do tego się wybitnie odnosi, ponieważ Rodion zabija lichwiarkę i także jej siostrę Lizawietę, ale książka skupia się na tym, jak ogromne cierpienie na niego w tym momencie spływa i że w gruncie rzeczy, oprócz tego, że zabił te niewinne kobiety, to także w sensie metaforycznym zabił samego siebie.